Can listen to me in the moment, but it's always to push my players, to play quick and to generate a big number of opportunities where we can generate.
Przede wszystkim wszyscy obecnie mogą mnie słyszeć na boisku, ale zawsze chcę, aby moi zawodnicy grali szybko. Chcę również, aby tworzyli jak największą ilość sytuacji, jak tylko to możliwe.
And it's not from the back. One thing is play safe when you are pressed and you don't have options, but you need to go back to keep possession, looking for other spaces where we can create.
Przede wszystkim jest to dla nas istotne. Oczywiście możemy grać bezpiecznie i czasem rzeczywiście musimy cofnąć piłkę, aby utrzymać posiadanie piłki i jednocześnie rozglądać się za wolną przestrzenią na boisku, ale czasem można oczywiście zagrać inaczej.
But also that circulation, it was the best. In the beginning of the first half, what we changed more with more successful in the second half, where I said to the players in half time, it was mainly our two midfielders to work in front of their first line of pressure.
Na początku, mówię tutaj o pierwszej połowie, w wyniku zmian pewnych odnieśliśmy sukces w drugiej połowie i powiedziałem zresztą podczas przerwy piłkarzom, że należy skupić się troszeczkę na pomocy, ponieważ pomoc powinna iść trochę do przodu do pierwszej linii, ponieważ w pewnym momencie byli w tej samej linii, gdzie nasza obrona, no i wtedy nie zyskaliśmy za dużo na tym ustawieniu i nie mieliśmy przewagi.
It means not play in the same line of our defenders, where they are not under pressure. But we don't gain too much because some players could not feel comfortable, but it's something we need to establish with the players.
Niektórzy zawodnicy może nie czuli się komfortowo z tym, ale musimy no również nad tym się zastanowić i musimy też takie sytuacje umieć tworzyć.
Also, if the distance between them and the ball, it could be a little bit more closer.
Również jeżeli chodzi o odległość między zawodnikami a piłką, no mogli być troszeczkę bliżej, to również musimy zmienić, ponieważ w szczególności przeciwko niektórym zespołom musimy być za pierwszą linią po to, aby w pewien sposób zaprosić pomocników przeciwnika, aby przyszli do nas i żeby za nimi znowu stworzyły się puste pole gry, które my wykorzystamy w tym centralnym korytarzu.
It's something we need to work because, especially against these teams, we need to receive behind that first line to invite the midfielders opponents to come and to have space also behind in this center corridor. We miss also some communication between strikers in the first half, and more mobility and more lines.
Nie było też komunikacji między napastnikami w pierwszej połowie, ale to oczywiście później się zmieniło.
In the right side, it was good. It was the corridor where we create much more.
Jeżeli chodzi o prawą stronę, była dobra.
Of course, with Perez behind and doing the overlappings and with quality of pass inside or outside to Józwiak, and to give them support, it was much easier to create than the left with Rybus.
Był to korytarz, gdzie tworzyliśmy dużo sytuacji. Jednocześnie zmienialiśmy styl gry. Były to bardzo dobre podania, pytania do m.in. Jóźwiaka i to wsparcie było rzeczywiście widoczne na prawej stronie boiska, jeżeli na lewej.
But also Rybus, he can do more. He can provoke and need to provoke more because our opponent, one of the problems he had in the past with other opponents, it's conceding lots of goals by crosses.
Na lewej grał Rybus, ale Rybus oczywiście też dużo robił, bo może prowokować, prowokował, ale może prowokować jeszcze więcej, ponieważ jednym z problemów, które były również w przeszłości, wynikały też z dośrodkowań.
And with the three strikers we have on the pitch, it's something it was a big request.
Mamy teraz trzech napastników i te dośrodkowania były istotne, ponieważ jeżeli centralny korytarz no,
If they close the center corridor, we need to go from outside and we need to push and we need to provoke these things. We missed.
jest niemożliwy, no to wtedy atakujemy skrzydłami.
Second half, we become better.
No i tak też było, bo później nastąpiła druga połowa i po raz kolejny doszło do zmiany i tak jak widzieliście, lepiej graliśmy, byliśmy bardziej mobilni po obu stronach boiska.
Also, once more, the change what we made, we become better with more mobility. We created more from the both sides as well. The interaction between Grosicki and Płacheta, it was amazing.
Gra toczyła się bardzo dobrze. Interakcja między Płachetą a Grosickim była naprawdę fenomenalna i na podstawie tego wyprowadziliśmy sytuację i strzeliśmy jedną bramkę, mogliśmy strzelić jeszcze jedną, ale i tak cieszę się, jeżeli chodzi o Karola, który grał naprawdę bardzo dobrze, strzelił jedną bramkę, mógł strzelić drugą, mobilność była bardzo dobra, ale naprawdę cieszę się z tego wyniku.
We create from there also one goal. We could create more, but I be happy for also Karol, Miguelzinho, he scored goal, could score the second, good mobility. We need to be happy for this.
Jeżeli chodzi o Roberta, rzeczywiście odczuwa ból w kolanie i dlatego też został przyłożony lód do kolana po to, żeby uśmierzyć ten ból i żeby ewentualnie zniwelować zapalenie, jeżeli się pojawi.
For that it's ice morning, to take out the pain and some inflammation can come. Tomorrow we will check he sleep.
Jutro oczywiście sprawdzimy, czy wszystko jest w porządku.
Tomorrow it will be
Dzisiaj musi się wyspać, jutro na pewno ból zniknie. Miejmy nadzieję, w szczególności jest to istotne dla nas, ale też dla niego.
Regarding
Dziękuję, dobry wieczór, panie trenerze. Sebastian Staszewski, Interia. Ja będę miał dwa pytania, oba poniekąd troszeczkę krytyczne. Pierwsze pytanie, czy jeżeli widzi pan Roberta Lewandowskiego, który długimi fragmentami cofa się do drugiej linii, żeby wziąć piłkę i najlepszy piłkarz na świecie, najlepszy napastnik na świecie wciela się w rolę pomocnika, to czy nie ma pan wrażenia, że to jednak troszeczkę groteskowe?
I don't see him in midfielder.
Jeżeli chodzi o Roberta, oczywiście nie widzę go jako pomocnika.
It's probably some you can see it as a midfielder.
Może pan odebrał to, że wciela się w rolę pomocnika, ale tak nie jest.
It's grotesque to have the movements from behind and score the goal.
Groteskowe to jest to, żeby wychodzić rzeczywiście z piłką, która była cofnięta w polu gry i jeszcze strzelić gola.
One thing for that, probably it's grotesque his position as with giving him mobility between lines, and the grotesque probably also for you, because probably you don't see the games in Bayern, because he moves forever.
To może być groteskowe. Ponadto był bardzo mobilny, jeżeli chodzi o grę między liniami. Może też dla was jest to groteskowe, bo nie widzicie, jak gra w Bayernie, bo odnajduje się na każdym, wszędzie, na każdej pozycji na boisku i on jest przyzwyczajony do tego, żeby zmieniać te pozycje.
Something he used to. And of course, we need to interact between lines.
Ponadto musi być ta interakcja między liniami i no, tak jak mówiłem już wcześniej,
Probably we miss, like I said before, in our build it up to arrive to our midfielders before, where we can feed have to feed our strikers, our main strikers, where they can interact with the center corridors and creating other solutions to finish.
musimy odpowiednio rozegrać akcję do pomocników i zastanowić się i wiedzieć, jak dalej podać piłkę i rozegrać, aby napastnicy mogli wykończyć tę akcję, jednocześnie uwzględniając, że to powinno jednak dziać się też środkowym korytarzem, czasem też skrzydłami, dlatego też no tu bym się nie zgodził, jeżeli chodzi o to, bo Robert Lewandowski nigdy tym pomocnikiem nie był, odnajduje się wszędzie.
So that it's something I disagree with you on that. On the second part, it's I think
Jeżeli chodzi o drugie pytanie,
hopefully it will be always like that.
mam nadzieję, że
All the change we made, we generate better football with goals and scoring goals and winning matches.
zawsze tak będzie. Chodzi o to, że z każdą zmianą no, tworzymy lepszą piłkę, ponieważ pojawiają się nowe sytuacje, tworzymy akcje, strzelamy bramki, wygrywamy mecze i mam nadzieję, że tak będzie.
Hopefully it will be like that. I hope we will be this progressive anytime.
I mam nadzieję, że za każdym razem taki sukces będziemy osiągać. Mogą być dwa powody ku temu.
Yes, he passed a long time without playing, and at this moment he are playing continuous.
Przede wszystkim przez bardzo długi okres czasu pasował i po prostu nie grał. A teraz gra w sposób ciągły.
From some part it's good because conditionally, because it's different.
Dlatego też no, z jednej strony to dobrze, no bo kondycyjnie na pewno wróci do formy, bo jedną rzeczą to oczywiście jest trening, a drugie to rzeczywiście gra przeciwko oponentowi, gra na serio.
One thing is training, another thing is playing continuous, and it's completely different. So that it's from one part, it's when he goes out of that,
I kiedy wychodzi z tego jednego trybu, gdzie przerzuca się na grę o wyższej wydajności, będzie z każdym meczem lepszy.
he have the game with high intensity, will become better. He have in each game, Hungary and here he have opportunity to score.
W każdym meczu, czy to z Węgrami, czy to teraz, miał okazję strzelić bramkę, musi być bardziej agresywny.
It's something he be more aggressive. We have to make sure on that also
To na pewno i musimy nad tym popracować, ale również podnieść standard gry, bo niewątpliwie jest to naprawdę dobry zawodnik, który potrafi kończyć sytuację, ale Według mnie również dotyczy też jego roli na boisku, bo dla niego to jest oczywiście nowa sytuacja.
We have to skill because it's really good on finishing. But of course, it's something On his role. It's something new because normally it's used to see him more as a forward, more central.
Wszyscy przyzwyczajeni są do tego, że widzimy go bardziej w centrum polu gry.
Also in Napoli, when I saw him, he have lots of movements from the front line to the back, to the center lines, but it's coming from the center corridor with the support of all the other midfielders.
Również w jego klubie często gra w środku pola, ewentualnie troszeczkę się cofa, ale jest skupiony na środkowym korytarzu gry, wspiera też innych pomocników i nie jest może przyzwyczajony do tego, aby odnaleźć się na innych pozycjach i żeby odpowiednio strzelić się w sytuację.
It's something it's not used too much to handle position between the lines and to have the right timing. Anytime the ball goes wide and it's more in central, it's danger and have always chance to score.
Zawsze, kiedy ma piłkę, rozgrywa ją szeroko, a to niebezpieczeństwo jednak znajduje się na środku pola gry.
It's where he feels but it's a player really strong to play with his back, to play with his request in our team.
Ma swoje pozycje, gdzie czuje się komfortowo, ale to jest bardzo silny zawodnik, który odnajduje się też z tyłu pola gry.
It's humble in everything what he do, because he works.
Jest też bardzo skromnym piłkarzem, ponieważ naprawdę pracuje bardzo ciężko.
Last against Hungary in the defensive organization, in transition, it was always one line behind Robert to to our midfielders and to the It's something with the process, I'm sure with his process conditioning and also with
Zresztą w meczu przeciwko Węgrom w momencie przejścia do obrony był jedną linię za Robertem po to, aby wesprzeć naszych pomocników i rozegrać akcję. Dlatego też wraz z postępem czasu, a jest to oczywiście proces, mówię tu o jego procesie trenowania, ale też udoskonalania swojej formy i dalszej pracy, to w ramach tego procesu odnajdzie się na pewno w każdym miejscu na boisku i komunikacja z zespołem będzie lepsza i koniec końców uważam, że Milik, Aro będą naprawdę fantastycznie grali.
keep working in different areas and with communications get better with the team. I think in the end we have to see Milik, Aro, in the outstanding performance.
Dlaczego zdecydował się pan zagrać dzisiaj trójką napastników, wiedząc, że prawdopodobnie z Anglią tak nie będzie grał? Czemu pan tego meczu dzisiejszego nie chciał potraktować jakiego takiego testu w najważniejszym meczu w eliminacjach?
Play with three strikers, but it's something we want to keep working on this direction because it's something we believe, like I said before in one of the questions, and also when I arrived here, it is one of our best positions we have.
To nie jest tak, że nie zagramy z trzema napastnikami, ale chcemy również pracować nad takim modelem i chcę pracować w tym kierunku, ponieważ uważałem, tak jak zresztą odpowiadałem na jedno z poprzednich pytań i kiedy przybyłem do Polski, tak jak już powiedziałem na początku, to jest jedna z naszych najlepszych pozycji i interakcja z nimi powinna być dobra, jest już dobra.
Their interaction with them, they are good. We have important lads up front for that. If the team, we started to feel them like we have been feeling.
Mamy bardzo dobrych zawodników na szpicy, dlatego też jeżeli powinniśmy ich wspierać tak, jak już wspieraliśmy.
We scored 26 goals, huh? And we can score more.
I
We have much more opportunities on that. And he knows how to get balanced also with them.
strzeliliśmy już tyle bramek i chcemy strzelić jeszcze więcej. Wiemy, jak osiągnąć też pewną równowagę.
It's something we need to think in the near future.
Musimy też zastanowić się, jak ją polepszyć i czemu by tak nie zagrać przeciwko Anglii.
And why not?
Przede wszystkim nasza drużyna ma spory problem, po prostu jest zbyt wolna na teraz. Nawet to wyszło w takim meczu jak dzisiaj z outsiderami. Dziękuję.
Very close to each other.
11 zawodników, którzy grali bardzo blisko siebie i jeżeli prowadziliśmy dribbling, to często dochodziło do fauli i to też jest trudno, aby nadać pewną prędkość i szybkość tej grze, dlatego to będą dwa zupełnie różne mecze.
Anytime coming close is if we dribble, if they kick and we have a foul. So it's also difficult, to give speed in sometimes, and they will have completely it's not a key for the qualification.
To też nie jest żaden klucz dla kwalifikacji, bo
It's missing lots of games, also home games against them. But it's something, like I said from the beginning, if we want to have important goals, we need to show on the pitch that ambition, that courage.
mecze rozgrywamy uwzględniając taki inny kalendarz, ale tak jak już mówiłem wcześniej i powtarzałem od samego początku, jeżeli chcemy strzelać ważne, istotne bramki, to musimy pokazać na boisku, że mamy ambicje i mamy odwagę również grając przeciwko zespołom, które mają inne zdolności, inne możliwości, grają inną jakościową piłkę, ale też inną piłkę, ponieważ grają bardziej intensywną piłkę.
Also against teams with different resource, with different capabilities, a different quality, and especially with different intensity of ball than they play in England. They manage to have to play against the best every weekend and playing 2, 3 games in a week.
W Anglii zawodnicy, którzy grają co weekend w zasadzie grają przeciwko najlepszym klubom, grają 2-3 mecze.
They are used, and we to compete with them, like I said today also in the dressing room, we need to be more or less at the same level of their intensity.
I oni są przyzwyczajeni do innej intensywności gry. My musimy stawić im czoła, tak jak dzisiaj już mówiłem zresztą w szatni. Musimy być mniej więcej na tym samym poziomie, jeżeli chodzi o intensywność gry. Jeżeli nie, no to będzie oczywiście trudno, ale nie będzie to niemożliwe.
Of course, but not impossible. And like I said, I feel positive and confident for the players we have able to be competitive, and hopefully we can win and we can
I tak jak już mówiłem wcześniej, jestem pozytywnie nastawiony, jestem pewny, jeżeli chodzi o moich zawodników, o tych, których mamy. Na pewno będzie to mecz, który będzie dla nas wyzwaniem, ale na pewno możemy wygrać i na pewno możemy tworzyć właściwą mentalność w nasz sposób.
create the right mentality in our way.
To było ostatnie pytanie. Dziękujemy bardzo. Dobrej nocy.